Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
To Dariusz Dudziński, Tomasz Barszczewski. Witamy w nowym odcinku dotyczącym windykacji i mediacji. E, dzisiaj e, odcinek będzie po-, poświęcony faktoringu. No, faktoring e, jest to taka rzecz, którą często przedsiębiorcy słyszą, nie każdy korzysta. Myślę, że ci mniejsi tego nie robią.
Mhm.
E, a zaraz się po-, dowiemy, dlaczego ci mniejsi przedsiębiorcy, którzy zatrudniają na przykład do dziesięciu osób, nie, nie korzystają z faktoringu. E, Darek oczywiście jako ekspert w K N F Team e, przedstawia różne tematy, pomagamy ludziom bezpłatnie do momentu uzyskania sukcesu, bo wtedy dzielimy się tym sukcesem, czyli mam na myśli prowizję.
Mhm.
Jest to bardzo uczciwe z naszego, z naszej strony, strony, a analizy tych tematów, które są czasami wielogodzinne, są bezpłatne, więc to też, też jest ważne tak na wstępie, więc zapraszamy do tego, żeby korzystać z takich usług, czy z naszych, czy, czy innych firm, kancelarii na, w Polsce, tak aby wiedzieć, że tak aby zapobiegać, tak, swoim problemom.
Tak. Mhm.
Więc faktoring, faktoring dzisiaj Darek nam przybliży, na czym polega, czy ma sens w ogóle, czy, czy warto, e, czy są, czy to jest bezpieczne i na ile e, firma, która tą usługę świadczy, wchodzi z butami w nasze życie, no bo to nie jest tak, że tylko działa to w jedną stronę, jest to obustronne sprawdzenie. Zanim to oddam Ci, Darku, głos, przeczytam może definicję, którą, która pierwsza się wy-, wyświetliła, wpisując w Google e, faktoring, e, wykup przez podmiot świadczący usługę faktoringu nieprzeterminowanych wierzytelności przedsiębiorstw należą, należnych im od kontrahentów z tytułu dostaw i usług oraz na świadczeniu na ich rzecz dodatkowych usług. Powiem szczerze, masło maślane, trochę definicja kiepska. E, jedyna rzecz, która mnie, e, która mnie od razu zastanawia i daje do zrozumienia, że to są nieprzeterminowane wierzytelności, czyli nie możemy iść, e, podpisać umowę z fakturą, która już jest przeterminowana, tylko musimy to robić, e, zanim się wszystko źle potoczy, więc, e, warto o tym pamiętać. Więc Darku, proszę Cię o przedstawienie, co to jest faktoring po polsku.
Mhm. E, tak, no faktoring wydawałoby się, że jest to bardzo dobre narzędzie i pewnie w wielu przypadkach e, jest ono dobrym narzędziem finansowania. E, w przypadku dużych firm, dużych firm handlów, handlowych, hurtowni handlujących różnymi materiałami, czy to budowlanymi, czy spożywczymi, dlatego że mm, faktor, który jest jednym z, ze stron całego biznesu związanego z faktoringiem, przejmuje obowiązek płatności. Oczywiście jest to obowiązek płatności, który jest określony w umowie po czterdziestu pięciu dniach, po sześćdziesięciu dniach, bo takie bardzo często terminy płatności są na fakturach. Udzielamy takich terminów jako, jako płatnicy. No i e, później jeszcze jest ten e, okres dziesięciu do piętnastu dni, w którym powinna e, wpłynąć płatność, a w tym momencie właśnie firma faktoringowa, często która jest związana z bankiem, przejmuje obowiązek zapłacenia nam należnych nam pieniędzy, które są na danej fakturze. Wszystko byłoby super, gdybyśmy w każdym przypadku i w każdej sytuacji otrzymywali nawet po tych pięćdziesięciu czy pięćdziesięciu pięciu dniach sto procent należności taka, takiej, jaka jest na fakturze. Oczy-, a niestety tak nie jest, dlatego że w umowie jest określone, że w przypadku na przykład pewnej grupy przedsiębiorstw, przyjmijmy A, druga grupa przedsiębiorstw B lub trzecia grupa przedsiębiorstw C, no te prowizje czy te płatności są, nie wiem, osiemdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent i może jest kilka firm, które, które na tyle są bardzo dobrze finansowane i bardzo dobrze finansowo stoją i w ten czas faktor wypłaca nam sto procent należności.
To tak nie jest.
Oczywiście wszystko jest zawarte w umowie. Umowa gospodarcza, umowa handlowa między faktorem a tym, który bierze, czyli faktorantem, który uczestniczy w całym procesie faktoringu, zawiera właśnie te wszystkie, te wszystkie zagadnienia. Mamy pulę naszych kontrahentów, odbiorców i w momencie, kiedy przystępujemy do faktoringu, faktor bada, sprawdza, kontroluje wypłacalność. To jest związane z przepływem finansowym tych kontrahentów, którzy z nami do tej pory współpracowali i faktor określa, to jest bardzo dobry kontrahent, tak, my osiemdziesiąt procent wypłacimy, plus później raz w miesiącu wystawimy fakturę na prowizję. Chcę tu przedstawić, że faktoring nie jest usługą tanią.
Mhm.
Dlatego, że jeżeli nasz kontrahent jest w grupie na przykład do wypłaty osiemdziesięciu procent należności, do tego jeszcze dochodzi prowizja, która się faktorowi należy, no to z tej faktury musimy w cudzysłowie oddać dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. No to rzeczywiście w przypadku kancelarii czy firm windykacyjnych tak wysoka prowizja też jest wobec firm, które no bardzo długo nie zapłaciły, to się zbliża okres przedawnienia, jest w miarę niska wartość tej faktury, no to w ten czas te piętnaście czy dwadzieścia procent firma windykacyjna może zaproponować. Ale wracając do...
Ale przy dużych fakturach już jest to problem, no bo firma windykacyjna zleci i zrobi to za osiem procent, czy za, za dziesięć, za sześć, a, a tutaj mamy dwadzieścia parę procent czy trzydzieści, to jest duża różnica.
Tak, no już jest mniej. Mhm, mhm, mhm. Tak. Mhm. No właśnie, tutaj tak, tak, od każdej faktury.
I to od każdej faktury. A tutaj mamy prowizję od niezapłaconej, więc na trzy na przykład jedna.
Tak, tak. Także tutaj są różnego rodzaju usługi związane z faktoringiem, na przykład właśnie tak jak do tej pory powiedziałem, z regresem, czyli tutaj jest sytuacja, w której rzeczywiście tylko ta niewielka, znaczy duża część dla, dla nas jest wypłacona, niewielka należy się faktorowi, ale także są firmy, które działają na zasadzie faktoringu bez regresu, czyli te firmy, które są dobrymi kontrahentami, wypłacalnymi, ich płynność finansowa nie ma żadnych zastrzeżeń. W ten czas jest to rzeczywiście faktoring pełny, właściwy, bez regresu. A więc tak.
No, a to, to jeszcze przepraszam, to dwie rzeczy. Ja sobie jedną jeszcze zapiszę.
Mhm.
Pierwsza to konkurencja. No bo my jako, jako, jako przedsiębiorca chcę być konkurencyjny, nie wiadomo, że nie tylko ceną, ale też jakością.
Mhm. Tak.
No ale w tym momencie, jeżeli mamy taki faktoring i źle doprecyzowane warunki, doprecyzowane, to koszt naszej usługi jest przerzucany na klienta, więc rośnie nasza cena. Tak na to wychodzi. No bo, no bo
Tak, no z ekonomicznego punktu widzenia tak należałoby zrobić.
czyli stajemy się bardziej, mniej konkurencyjni, bardziej obciążamy klienta, więc to jest, to jest ważne, okej.
Mhm. Mniej konkurencyjni na rynku.
To jest, to jest jedna rzecz, a drugą za chwilę powiem, ale jakbyś mógł kontynuować.
Mhm. To jest prawda, no, koszty, które, które są po stronie naszej, tak, związane z usługą faktoringu, no, są kosztami znacznymi. Te koszty rzeczywiście zawsze przechodzą na klienta, na ostatniego, na ostatnie ogniwo w całym łańcuchu i on za to wszystko oczywiście zapłaci. Natomiast w takiej sytuacji gospodarczej, gdzie liczy się każda złotówka, gdzie konkurencja jest bardzo, bardzo mocna, nie zawsze możemy sobie pozwolić na podwyżkę cen nawet w niewielkim dwu-, trzyprocentowym zakresie, bo tak, jakiej to wartości jest, czy...
Zależy też, co świadczymy. Czy, jak sprzedajemy na Allegro towar i wiemy, że wszyscy szukają po najniższej cenie albo po optymalnej, no to wiadomo, że konsumenci kupują tam, gdzie jest optimum, czyli ceny też biorą pod uwagę, a tu już odpadamy.
Tak. Mhm. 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 Tak, mogę posłużyć się takim przykładem. Kiedyś obsługiwałem firmę, która zajmowała się konfekcjonowaniem kurczaków. Przygotowywali do sprzedaży w, w kilku sieciach handlowych.
I rzeczywiście różnie było z płatnościami i szefostwo firmy, prezes, zarząd podjęli umowę z firmą faktoringową, która była związana z bankiem, który ich notabene obsługiwał. I rzeczywiście był duży odsiew firm, które nie przeszły tego sita firmy faktoringowej, bo ryzyko handlowe związane z płatnościami w przypadku tych firm było bardzo duże i faktor nie zdecydował się na zwracanie pieniędzy za wystawione faktury ze względu właśnie na tego typu ryzyko. I oczywiście to jest też duży plus dla kancelarii czy firm windykacyjnych, które, bo oczywiście nasz klient, mój klient nie mógł sobie pozwolić na rezygnację z bardzo dużej grupy odbiorców. W związku z tym podejmował ryzyko na własną rękę poza, poza faktoringiem i rzeczywiście, jeżeli było jakieś nieterminowe płatności, przekazywał to firmie windykacyjnej czy kancelarii i mogliśmy tego typu wierzytelności obsługiwać. Co powiem więcej, one były wypłacalne. Oczywiście trzeba było poczekać, trzeba było mediować, trzeba było negocjować, ale te wszystkie wierzytelności były zapłacone. A więc tak, proszę.
Tak. Znaczy właśnie, bo mm, przepraszam, czyli e, taką analizę faktoringu też warto zrobić przez nas.
Tak.
No bo, bo mając to doświadczenie możemy po- pokazać, czy warto, czy nie. I drugie pytanie, jeżeli nie, to jak zapobiegać, tak? No bo zapobieganie jest lepsze niż, niż leczenie. I taka jedy, jedyna myśl, która się teraz pojawiła w mojej głowie, to jest analiza kontrahenta przez nas.
Tak.
Przyszłego kontrahenta.
Tak, i to też robimy, analizujemy, tak, sprawdzamy w różnego rodzaju bazach, forach.
Czyli dwie rzeczy. No.
Tak, i myślę, że to może być dla firmy, która zastanawia się, czy próbuje podjąć temat faktoringu. Jeżeli właśnie tego typu analiza przynosi, przynosi jakieś negatywne informacje o kontrahentach, to jest dobrym sygnałem dla naszego klienta. Powinna jemu zapalić się czerwona lampka, że należy bardziej przyjrzeć się, czy dbamy o swoje wierzytelności, czy dbamy o płatności, na ile one są, na ile one są przeterminowane i dlaczego one są przeterminowane. Może należy wprowadzić różnego rodzaju mechanizmy zabezpieczające nasze wierzytelności w stosunku do tych podmiotów, które zostały przez faktora wskazane jako niebezpieczne czy powiedzmy obarczone jakimś ryzykiem. Ale należy też Państwu tutaj przedstawić, że oczywiście firma faktoringowa też wymaga zabezpieczeń od nas. Z nami podpisuje umowę Sprawdzając nas, mówiąc, że jesteśmy, stwierdzając fakt, że jesteśmy dobrym klientem, w związku z tym e, też e, żądają zabezpieczeń. Takimi zabezpieczeniami najczęściej jest weksel, weksel własny wystawiony, e, często poręczony, ale także zgoda na cesję wierzytelności.
No ale w jakim celu? No przecież jak, tak mówiąc kolokwialnie, przecież oni mają zabezpieczyć nasze transakcje.
Mhm.
E, to dlaczego ja mam być ich zabezpieczeniem?
No dlatego, że faktor nie może ponosić e, żadnego ryzyka, czy zminimalizować to ryzyko i
Czyli co, jak oszukamy, to wtedy będzie nas ścigał? Czy, czy jak nie wypłacą, nie wypła-, kontrahent nie wypłaci i stwierdzą, że oni zapłacili nam, ale jak doszukali się jakiegoś zaniedbania z naszej strony i chcą zwrotu pieniędzy.
tak, często, często, często zdarza się właśnie na tej linii e, jakaś, jakaś dyskusja i, i nieporozumienia, które należy wyjaśnić, natomiast z różnym efektem. Natomiast e, często oprócz tego, że firma faktoringowa współpracuje z bankiem, także współpracuje czy ma dział windykacji, swój własny dział windykacji i on w pewnym okresie czasu powinien się zająć, kiedy już minie termin i, i nie ma płatności dla faktora. Różnie to bywa. Często jest tak, że właśnie <clears throat> te firmy windykacyjne są bardzo agresywne, nie, nie patrzą na sytuację, nie, nie starają się, nie wiem, rozwiązywać sprawę w sposób ugodowy, tylko no bardzo, bardzo ostro walcząc, pogłębiając trudną sytuację tej firmy i, i tutaj myślę, że trzeba też wziąć to pod uwagę. Także oprócz tego badania, sprawdzania, powiedziałem o tym właśnie, że muszą być zabezpieczenia. Oczywiście, jeśli to są transakcje, nie wiem, kilkumilionowe, to nawet mogą być tu swego rodzaju, nie wiem, nieruchomości, siedziba firmy, tak jak w tym przypadku, tym przykładzie, o którym powiedziałem, ta firma miała super biurowiec, super linię produkcyjną i to też stanowi majątek, to stanowi możliwość zabezpieczenia, przeniesienia tego zabezpieczenia w przypadku trudnej sytuacji i niewypłacalności. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że mieliśmy w ostatnim czasie bardzo trudną sytuację. Jedna z sieci handlowych tu z naszej miejscowości została sprzedana, ogłosiła upadłość w części.
Poznania.
Także no, następna firma kończy działalność w Polsce, potężna firma, tak.
Tesco?
Nie, tak, nie, nie wszystkie, nie wszystkie Nie w całości, nie w stu procentach jest to przejęty majątek i ta sieć przez inne sieci, a więc tutaj w tym momencie no, zaczynają się schody, zaczynają się walka po to, żeby każdy mógł jak największą część pieniędzy wyrwać z tych niezapłaconych faktur.
Czyli po prostu w-, trzeba zapobiegać niż leczyć. Mogą Państwo sprawdzać firmy, które chcą Państwu świadczyć usługę faktoringu. Proponuję analizować kontrahentów. To jest też uzależnione od rozwoju. Często jest tak, że też od branży, na przykład firmy, które świadczą kwestie usług dla tra-, firm transportowych mają problem, czyli wulkanizację.
Tak.
Warto sprawdzać swoją też płynność, stałą, sta-, ten, stale sprawdzać tą płynność, tak?
Mhm, mhm.
Bo, bo łatwo jest wejść w dług, w, mieć w zeszycie tak zwanym dwieście trzysta tysięcy w towarze i w usługach, no bo sprzedajemy opony i, i wykonujemy usługę, nagle firma transportowa jest nam winna pięćdziesiąt tysięcy, druga firma sześćdziesiąt, trzecia trzydzieści i, się, i to już jest ponad grube, grubo ponad sto tysięcy zaraz się zrobi, tak?
Bardzo dużo wierzytel, wierzytelności.
Więc stałe dbanie o płynność, czyli z naszej strony analiza na przykład e, kontrahentów, ewentualnego faktoringu, z Państwa strony stała płynność, przecież po to płacą klienci nasi księgowym, żeby też badali to, więc księgowość, fajnie jak mają jakiś system, który informuje.
Dobrze by było, gdyby właśnie firmy księgowe, tak, rachunkowe, księgowe współpracowały na przykład z nami, tak?
Z nami, tak.
Niech one zajmą się rzeczywiście dobrym, dobrym kwalifikowaniem kosztów, tak, podatkami, a możemy współpracować i wskazywać, badając firmy, czy one są wypłacalne, są dobrymi podmiotami, z którymi warto współpracować.
Zwracaniem V A T-u, tak. Co do V A T-u, to może nie, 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 nie zwracać, tylko po prostu kompensować z tym, co jest na bieżąco.
Tak.
No ale wiadomo, lepiej mniej zapłacić V A T-u niż normalnie, jeżeli może, możemy to po prostu poprosić o tą, o wycofanie tej faktury plus dochodowy.
Mhm. Mhm. Tak.
Czyli wniosek jest taki. Odpowiednia komunikacja z odpowiednimi ludźmi daje święty spokój, taki trójkąt. Zamiast faktory, bo tak, często jest, pod tym nagraniem będzie ilustracja, faktoring kojarzy się tak, przedsiębiorca, podmiot trzeci, kontrahent.
Mhm.
Zamiast faktoringu rzucić nas, a my z-, oczywiście podobną rzecz, rzecz zrobimy, czyli z księgowością będziemy ro-, rozmawiać, sprawdzimy Państwa kontrahentów, sprawdzimy też przy okazji taką płynność.
Mhm. Tak.
No i będzie to też elastyczne, bo jeżeli zobaczymy, że jest kontrahent, który już mija sześćdziesiąt dni albo dziewięćdziesiąt dni, idziemy do księgowości, dajemy im sygnał, zwróćcie tutaj V A T dochodowy, dajcie nam feedback, dajcie odpowiedź zwrotną, jak się Wam uda, to my wtedy idziemy o tą różnicę, bo nie możemy sto procent faktury walczyć, tylko o różnicę.
Mhm. Mhm. Tak.
I ta współpraca jest bardzo fajna. Oczywiście z naszej strony jest system też, system informatyczny, który, e, jest możliwy, który daje nam kontrolę i Wam jako przedsiębiorcom, nie tylko przedsiębiorcom, bo osoby prywatne też przecież mogą pożyczać pieniądze, ci konsumenci, więc to wszystko działa.
Mhm. Konsumenci to.
Wiadomo, podwójna, para oczu, tak, czyli z jednej strony system, z drugiej strony my, daje nam to bezpieczeństwo, bo dzisiaj też rano miałem taki przypadek, że pomyliliśmy się o sto sześćdziesiąt złotych, no ale dobrze, to jest sto sześćdziesiąt złotych, wyciągnęliśmy fajne wnioski, poprawiliśmy system, jutro o tym jeszcze będziemy rozmawiać z, z informatykiem, programistą, ale co jeżeli by była to kwota szesnaście tysięcy złotych?
No albo sto sześćdziesiąt.
Albo sto sześćdziesiąt, co w naszej historii też były różne sytuacje i nie wpadliśmy na taki pomysł jak dzisiaj przy stu sześćdziesięciu złotych.
Mhm. Mhm.
I to jest bardzo fajne, czyli ta, czynnik ludzki jest najważniejszy, bo on po prostu wsparty systemem może wiele zdziałać i spać spokojnie. Po co się <laughs> teraz mamy problem, skupiamy na problemie zamiast na rozwoju firmy.
No dokładnie. Mhm.
Więc lepiej, lepiej nie mieć długów, zapobiegać, tak, mieć te narzędzia, skupiać się na rozwoju, no bo wszystkie pieniądze, które są w obrocie nie u nas, pomagają w rozwoju konkurencji tak naprawdę, a nie w naszym, naszym rozwoju, roz-, innowacyjności i tak dalej.
Także warto korzystać z tych narzędzi. Mhm. Dokładnie. Dokładnie. Po prostu e, finansujemy i kredytujemy działalność innych.
<laughs> Czyli wspomagamy konkurencję.
Tak.
<laughs> Więc proste, a jak tak zadamy sobie sześć razy słowo, dlaczego tak robimy i pójdziemy głębiej, znajdziemy przyczyny i powody, war-, dlaczego warto to robić, no to, to faktycznie, jeżeli się kręci, to się kręci.
Mm, dokładnie.
Jak się zaczyna walić, to zaraz często się mówi, lawina spada na nas problemów.
Tak. Tak.
Więc już nie, nie wspomnę o tych, że na przykład przyjdzie bank, zapyta o raty leasingu, no my powiemy nie mamy, bo nam nie płacą, tylko to już czasami jest trochę za późno, albo jest to zbyt późno, żeby nie ponieść yy, strat.
Mhm. Mhm. Tak, koszty są w tym momencie zdecydowanie większe.
Jak na wojnie, zawsze straty są. Po co iść na wojnę, jak wojna się kojarzy ze stratami z obu stron?
Tak.
Więc tutaj przestrzegamy Państwa, nie idźcie na wojnę, nie toczcie bitw, bitew pojedynczych, w ogóle zapobiegać. Lepiej, oczywiście nie zawsze się da y, gasić pożar w zarodku, no bo y, ktoś po, chce popełnić przestępstwo i do tego dąży, więc od tego jest prokurator, jest sprawy karne, które też oczywiście prowadzimy.
No to jest...
Jeżeli ktoś chce wyłudzić pieniądze, no ciężko się ustrzec przed tak, latami, miesiącami, to to jest trudne, ale łatwiej jest z nami, tak, więc y, bądźcie czujni.
Dokładnie. I przygotowuje się do tego. Tak. Mhm.
Czujni i, i pytajcie, bo kto pyta, nie błądzi, kto szuka, znajduje, więc dziękuję bardzo Ci, Darku.
Dzięki również.
E, dziękuję Państwu. Oczywiście, jeżeli macie znajomych, którzy mają problemy przez e, wiadomo co, czyli pandemię, <laughs> to i lockdown, bo pandemia, lockdown to dwie różne rzeczy.
Mhm. Mhm.
Ostatnio się rozgranicza, to dajcie znać, dajcie in, nam znać, dajcie tym osobom, subskrybujcie, daj, dawajcie sobie dzwoneczki, jeżeli macie na to ochotę. Staramy się robić te nagrania cykliczne o, o różnej porze, raz wieczorem, raz w południowe godziny, tak żeby dogodzić e, wszystkim.
Mhm.
Oczywiście, e, jeżeli są Państwo zainteresowani współpracą szerszą, to też zapraszamy. A na dzisiaj dziękujemy i do zobaczenia. Dariusz Dudziński, Tomasz Baszewski, K N F Team.
Dzięki.